Naciśnięcie guzika. Niech będzie ten czerwony. Ojej, Ted, przykro mi, ale dostaniesz papryczki tak czerwone jak ten przycisk. Otwórz buzię. Czeka cię bardzo pikantny obiad. Oj! Co tu jest takie gorące? Smacznego! Uwielbiam makaron, ale najpierw muszę wyciągnąć z niego wszystkie papryczki. Ojej, jedna wpadła mi do buzi. Zaraz coś będzie! To było naprawdę ostre. I gorące! Przepaliłeś moje wiaderko. Jill, twoja głowa, włosy ci płoną. Włosy? A, muszę to szybko ugasić. Uff, dobrze, że Ted w porę mi powiedział. O, moje ziarenka kukurydzy w końcu zamieniły się w prawdziwy popcorn. Teraz mogę cieszyć się nim w spokoju i nie martwić się, że połamię sobie na nim zęby. Dobrze, że Ted dostał ostry makaron.